Rafał Król, EXPEDITIONS.PL. Dzisiaj buty premium od marki Crispi o nazwie Monaco. Te buty wzbudzają zachwyt. To są buty luksusowe, to są buty premium, to są buty drogie, piękne, wygodne i bardzo trwałe. Jest to model, którym ja osobiście jestem zachwycony. Wszystko jest tutaj naj. Mamy najwyższej jakości skórę nubukową, która się pięknie zagina, marmurkuje. But jest właściwie miękki jak trampek, ale ma dosyć sztywną taką śródpodeszwę z pianki, na którą przychodzi znana, licencjonowana podeszwa Vibram. Skóra najwyższej jakości, do tego membrana Gore-Tex. Ale Gore-Tex na bogato. Po wyjęciu wkładki można się przekonać, że Gore-Tex jest również pod wkładką. Tam nie ma plastiku. Pod całą stopą będzie oddychanie i odbieranie wilgoci przez taką bardzo fajną, mięsistą wkładkę, która bardzo fajnie odbiera wilgoć od stopy. W tych butach stopa nam się nie spoci. One są przewiewne niczym trampki z jakiegoś płótna. But jest wykonany właściwie z kilku kawałków skóry. Znaczy bok cholewki, drugi bok cholewki i język. To są trzy takie główne kawałki skóry, z których jest wykonany, ale nad linią kostki tutaj jest taki piękny łuczek. Jeżeli dobrze mu się przyjrzycie, to zobaczycie, że to jest wycinane przez człowieka. Tu są takie mikronierówności, ale to świadczy o kunszcie przy pracy tego buta. To ktoś robił ręcznie. To szewc we Włoszech usiadł i po prostu wykonał tą pracę z ogromną starannością. Wierzch cholewki jest wykonany z tej samej skóry nubukowej, która jest po prostu miękka, fantastyczna i idealnie się zagina. Ten but jest Delikatny, bardzo miły do chodzenia. But jest dosyć szeroki. Po rozsznurowaniu bez problemu można włożyć stopę, nawet jeżeli mamy jakieś schorzenia, jeżeli stopy nam puchną, jeżeli mamy stopę cukrzycową. W ogóle te buty byłyby idealne dla seniorów na zimę. Gęste sznurowanie, 8 par przelotek, tak jak w bucie, tak jak w butach podejściowych. Właściwie kazałoby myśleć, że to jest but trekkingowy, ale ten but jest zbyt piękny i zrobiony ze zbyt dobrych materiałów, żeby go taplać w błocie. To jest but, w którym możemy wybrać się do dobrego muzeum, możemy wybrać się w podróż, zwiedzanie. To jest taka elegancja, trochę casualu, trochę outdoorowego zacięcia. To jest but, w którym możemy przechodzić brzydką część roku w zimie. Te buty nie boją się śniegu, nie boją się deszczu, nie boją się lodu, nie ślizgają się i są bardzo, bardzo wygodne. Język mamy sznurowany dosyć, dosyć wysoko, to znaczy, że zobaczcie, jak on jest wszyty, to tak wysoko nam się woda nie wleje, natomiast tutaj jest jeszcze przelotka dla stabilizacji tego języka, przez którą możemy przełożyć sznurowadło, żeby nam ten język nie uciekał na boki. Jeżeli sobie odchylimy język, to zobaczcie, tyle tego jest. Dotąd nam się woda na pewno nie wleje. Te buty są niesłychanie przyjazne dla użytkownika. To, że podeszwa jest trochę wyżej niż przód stopy, jest taki drop, trochę to działa jak obca. Stopa w tych butach odpoczywa. Można w nich dużo chodzić, można w nich długo stać. Te buty są drogie. W regularnej cenie na 2024 rok kosztują 1500 zł, czyli prawie 270-260 euro. Natomiast jeżeli nie musicie mieć co rok tanich butów, jeżeli lubicie mieć porządne, drogie, na wiele lat użytkowania, to Crispi Monaco są właśnie takim produktem zachwycającym, Drogim, ale spełniającym wymagania nawet najbardziej wymagających użytkowników. Serdecznie polecam Wam te niezwykłe buty robione ręcznie we Włoszech od włoskiej marki Crispi. Crispi Monaco, luksus i elegancja, buty, które naprawdę kocha się od pierwszego założenia i które robią różnicę. Rafał Król, EXPEDITIONS.PL.